A gdzie mama jest?
Mama ogólnie pojechała się do Niemiec, znaczy w pracy jest.
To pojechała
Co?
To pojechała Mama? Co pojechała mama robić?
Mama pracuje.
A pracuje!
Wiesz? Czego ryczysz? Nie rycz! No.
Coś znowu zrobił już.
Dzień dobry. Nie, Nic się nie dzieje, proszę pani.
Dzień dobry.
Może?
To.
Partnerki albo partnera.
No bo kiedyś musiałem wyprowadzić Speedo na smyczy, podłączyłem go dosłownie, w sensie założyłem mu obrożę, podpiąłem mu smycz, znaczy podczepiłem, no i na spacer go wziąłem, ale no nawet to udokumentowaliśmy, poszliśmy do takiego lokalnego artysty, namalował nas i wrzucił w sumie tak publicznie na forum miasta, ale...
Co?
No są Takie.
ale bez ubrania?
No powiedzmy, że trochę mało tam było tych ubrań, bo zgubił. Akurat było ciepło, było ciepło. No na plaży to było, ale to nieważne.
Ej! To jest przemoc!
Spalnia!
To jest przemoc!
Spalnia! I ty jeszcze chamie na mnie rękę podnosisz?
No chodź, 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 chodź. Poczekaj, zaraz przyjdę.
Czemu zabrałeś go na kasyno? Pytam się, czemu? Po co?
Harper, ja ci wszystko powiem.
No to słucham.
Bo po co to się nogi nocą.
Dobrze jesteś do śmiechu. Mogłeś dzieciaka zabić, a ty jesteś tak nieodpowiedzialny.
No chodź, chodź, no chodź.
To nie wiem, co to było, to chyba taka siła po prostu.
Aha.
I mnie odepchnęło strasznie i bardzo mnie boli noga teraz przez to. Cieszę się, mamo, że wróciłaś z Niemczech. Tata mówił, że się
Co tata powiedział?
Że się kurwa w Niemczech przyjechałaś. No dobra.
No.
Super, super.
Bo mama nie chce zarabiać w dolarach, tylko w euro.
Euro?
No.
Co, to się jakieś inne pieniądze są?
No takie, ja nie wiem, chyba teraz nawet lepszejsze trochę.
Lepsiejsze?
No.
To co my nie jedziemy się w Niemczech?
Mieszkania, mieszkania lecą.
Mieszkania forum, mieszkania forum.
Obijają się tam, cały czas mieszkaniami. Aha!
Wyjechali i wjechali.
No naprawdę! Nie, no naprawdę!
No.
Widzisz?
Powodzenia, Stella. No cześć.
Oho. Jedziemy.
No Ej, wózek zaparkowałem!
I wózek.
Ale zobacz, jak wózek
Do Tediego.
O Jezus. Jest ten czas, żeby śluby brać.
Aha.
Bo Na prawo, widzisz?
Ja jestem młody O, to nie ja do Niemiec jeżdżę.
Ja też nie.
No.
Ale ciekawe, że o tym mówisz tak często. Masz coś na sobie powiedzieć?
Jest bo nie mów tak młody.
Nawet procenta nie dostaję za to. Tak jest umawianie z tobą.
Jezus. No i widzisz? Ja mam z nią brać ślub?
To nawet nie on jest.
Cholera.
Aha.
On się wjeździe, ty.
A już lecę, człowieku, na radio. P, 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 p. To się źle zakończy. To jest debil.
To jest debil. Dobra, i teraz rura do przodu.
No pa, będziesz tutaj stał, on nie ogarnie.
Poddać go?
Patrz, patrz, patrz. Zobacz to, zobacz, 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 zobacz.
Jest,
Jednostka LSPD, nie? Jednostka LSPD, człowieku.
A biednego Gustavo Wola nie chcieli wziąć, cholera.
No jestem w górach z panią mamą D i nie mam samochodu.
Czemu ty z jakimś milfem emerytowanym?
Idziemy spacerkiem. No, oddawałem samochód.
Byś jej raz nie oddał. Takie, Vasquez, jesteś krewetą. Przestań tymi laskami latać, jak już nawet widełki wiekowe nie mają limitów.
Co ty mówisz w ogóle?
Co ty mówisz w ogóle? Jak nie jakaś randomowa laska, to Mia, to Rozalka, to typiara, co prawdopodobnie piątkę sobie z Tutanchamonem zbijała w Paryżu.
no, możemy się pchać,
Przepraszam, zazdrosny chłopak dzwoni. Na razie nie mogę gadać teraz.
Co?
Co pan robi w ogóle? Co pan robi?
Tak się zachowuje?
Tak się nie robi, proszę pana.
Jesteś gościu.
Wysiada pan, już. Proszę przeprosić. Bo strzelę z palca.
Nie.
Ej, pan nie celuje do mnie.
Potrzebujemy tak. Drake'a.
Nie celuj do mnie.
Potrzebujemy kapelę.
Co do mnie celujesz, bo mógłbym jej coś zrobić wtedy. Nie celuj do mnie z broni, to wysiądę. Ale nie celuj do mnie z broni. Ale nie celuj do mnie z broni. Ale nie celuj, bo patrz.
Jest broń, wyjdź z pojazdu. 5, 4, 3, 2, 1.
Ale patrz, trzymam, Patrz, no nie strzelaj do mnie, co ty robisz, człowieku?
Ernest Crackers. Ernest Crackers się na komendę.
Jeszcze w stację, w stację, w stację.
Myślę, że Jerry Gruz też by sobie Lens też by się przydał.
W stację wjedziemy, wie pani o tym?
Lens to jest jakiś szczok do gonienia.
Ja.
No to mamy SOP złamane. Mamy złamane SOP. Możemy robić pozew zbiorowy.
No to San wierzę w ciebie. Lecimy w powietrzu.
Patrz jak
O, oni nie mają tak wyczucia do tych...
Do prawej. W powietrzu?
Ta, do prawej jedziemy.
Nie, no tam.
O, tak. Aj, szkoda, tak drugi dolarek by latał.
No. Już masz, tak? Masz wszystko. Dobra, dobra.
O 15 latasz już i przygotowujesz zazwyczaj rzeczy na bank.
Co ty mówisz?
Albo lat...
Masz mnie za przestępcę. Nie, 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 nie. O, au. Nie chciałem. Baba!
To gra Enzo Bezos, czy jakoś tak. To ten, który Julki z Twittera wyzywał niedawno, od najgorszych. <laughs> Spotkała go kara! Z Julkami z Twittera się nie zadziera.
Oj.
Jezus, własny.
Czy mówimy znowu o kibelku, czy bo ja się pogubiłem?
Mówimy o
Chodzi o
Vasquezie mówimy.
Tak, Vasquez ciasny, ale własny. Tak, dokładnie o to chodzi. Wasz status?
Patrzę na budowie. Widzę ich, widzę ich. No. No nie wiem, czemu oni tyle gadają. Nie wiem, 0, 0, 0, 0 cały czas, no. Nie da się skupić, no pewnie, no będą są. No, nieważne. A, szkoda gadać. Szkoda gadać, no.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Nie! No i spadła. No jaka ona jest trzeźwa, no. Nie, dyscyplinarkę dostaję. Co jest? Piłeś coś? Luke, nie! Luke, nie!